Siemano koniaro i koniarzu. Dzisiaj mamy inny odcinek, to co tygryski lubią najbardziej, czyli kupowanie, ale przeszkodziła mi ta oto osoba, nie wiem o co chodzi, znaczy podejrzewam, że pewnie chodzi o jakieś zadanko dla nas. Totalnie się tego nie spodziewałam, nagle do mnie podbiła, więc dobra, skoro ona już tu jest, no to do niej podbijemy, co? Podchodzi do ciebie świąteczny koziołek. Aha, to jest kozioł, spoko. Delikatnie cię trąca, jakby chciał zwrócić na siebie twoją uwagę. Na wstążce zawiązanej wokół szyi koziołka wisi wstążeczka, na której napisano wróć do pani Holzler do stajni Murland. Dobra, zróbmy to. Do stajni Murland, do tej, do Hodgson. A, <laughs> tak nie umiem tego przeczytać. Dobra, ten odcinek w ogóle miał inaczej wyglądać, ale dobra, jak tak koza podbiła, to zróbmy to. Ta koza idzie za mną. Wow, co tu się dzieje? Co to za wielkie kozy. Tutaj są też do wymiany te gorące zimowe pozdrowienia. Paulina i Lily Unicorn przychodzą w odwiedziny. Widzę, że wysłały przeze mnie mały pomocnik was odnalazł i to w samą porę. To najbardziej magiczny czas w roku. Odkąd tylko pamiętam, razem z moimi świątecznymi koziołkami próbuję szerzyć wieści na temat jorwickich odchodów zimy. Tak się cieszę, że postanowiłaś wziąć w nich udział, choć przecież taka pracowita z ciebie pszczółka. Czy ty i Lily Unicorn macie ochotę na ciasto z jagodami? Albo może od razu zacznę wyjaśniać tradycję tej niezwykłej wyspy. Jak świętujesz tę porę roku? Dobra, niech będzie ten szlak. <laughs> O rany, prawdziwa z ciebie poszukiwaczka przygód. Lily Unicorn pewnie bardzo to lubi, nieprawdaż? Tworzycie świetny duet, widać to w waszych oczach. Jej!
Jej!
Skoro już wiem, jak obchodzisz święta, to opowiem ci o zimowych tradycjach Jorviku. Czy mamy czas? Dobra, mamy. <laughs> Zaczynamy od zrobienia świątecznych koziołków, ostatnich jesiennych zbiorów słomy. A, one są ze słomy. To ma sens. Licząc na dobre żniwa kolejnego roku. A dzięki odrobinie magii słomiane koziołki ożywają. Tak jak ten maluch. Ale to jeszcze nie wszystko. Moje pszczółki może i będą spać do wiosny, ale zimą na Jorviku jest tyle rzeczy do zrobienia i odkrycia. Wierzymy, że podczas zimy należy się dzielić i obdarowywać. Wtedy właśnie czujemy, że jesteśmy blisko naszych przyjaciół i ukochanych. Ha, i co ładnie dzisiaj czytam. Mamy tradycję zapalania świecy z życzeniami na nowy rok. Siadamy przy ognisku i opowiadamy sobie historie stare jak świat. Ale nie tylko ludzie świętują zimę. O tej porze roku jorwickie zwierzęta zbierają się w gromady, by się ogrzać, a niektóre nawet biorą udział w naszych obchodach. Najważniejsze, byś spojrzała w niebo. Wyspa Jorvik znajduje się niedaleko północnego koła podbiegunowego, więc możemy podziwiać piękną zorzę polarną. Gdy się tylko pojawia, mieszkańcy Jorviku zaczynają się gromadzić. Ja bym chciała kiedyś zobaczyć tę zorzę polarną, serio. W stanie chyba coś się dzieje. Pójdziesz i sprawdzisz? Boże, czy to będzie długie? To mam iść sprawdzić, czy mam cię kliknąć? Paulina, weź udział w obchodach zimy i wróć do mnie, gdy już skończysz. To daje nam y, to magiczne pozdrowienia, więc y, ja chcę. I zobacz, co się dzieje w stajni. Ten maluch pokaże ci drogę. Paulina, pamiętaj, że jeśli kiedykolwiek się zgubisz, podążaj za zorzą polarną, która zaprowadzi cię w odpowiednie miejsce. A teraz szybko, bo z pewnością nie chcesz przegapić zabawy. Wróć do mnie, gdy już skończysz. Witaj, Paulina. Cieszę się, że postanowiłaś do nas dołączyć. Usiądź w stajni. Justin zaraz coś nam opowie. O kurka, ale sztos. Ej, ale ja miałam robić coś innego w tym odcinku. Obserwowaliście kiedyś jakąś ogrom gromadę koni w ich codziennym życiu? Patrzyliście, jak sobie wzajemnie pomagają?
Niesamowite przeżycie. Niedawno widziałem stado klaczy z grupą źrebaków na zapomnianych polach. Jedna z klaczy była starsza, wolniejsza, ale z jej oczu była prawdziwa mądrość. Stado przeszło przez rzekę w miejscu, w którym lód był bardzo gruby. Klacze nie miałyby problemu z przeprawieniem się przez wodę, ale dla młodszych koni i dla jej starszej damy mogłoby to być niebezpieczne. Jednak stado było przygotowane. Najpierw na lód wszedł najsilniejszy koń, przeszedł przez rzekę i zatrzymał się przed jej brzegiem. Potem wszedł kolejny wierzchowiec i stanął za tym pierwszym. Konie ustawiły się w linii na szerokość całej rzeki. Stara klacz pomogła przejść przez lód, opierając się o inne konie, które pomogły też źrebakom utrzymać równowagę. Stado przeszło przez rzekę bez najmniejszego problemu, ponieważ konie wzajemnie sobie pomagały. To był piękny widok. Przypominały mi się rumaki biegnące wokół na południowym kopycie. Paulina, jaki jest morał z tej historii? No, że to. Mądrze mówisz, gdy mieszkańcy Jorviku się jednoczą, nie ma dla nich rzeczy niemożliwych. Na takie pytania, na takie pytania nie ma jednak też złych odpowiedzi. Morał, jaki wyciągniemy z tej tych historii, jest naszą osobistą sprawą. To było bardzo głębokie. Lili, chodź tu. Właśnie, patrzcie w ogóle, co odkryłam. Odkryłam to już po nagrywkach ostatnich, po aktualizacji, że da się tak. Da się zmienić z powrotem, żeby było lato. Patrzcie. Tada! Jest lato. W sensie nie ma śniegu. Zorza dalej jest sztos. Ja sobie wolę mieć świątecznie, więc no, jakbyście chcieli sobie zmienić pogodę, to możecie do tego skrzata iść. Tak chcę zimę. Dobra, trzeba iść do pani Hudson z powrotem. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś. Skoro wzięłaś już udział w obchodach zimy, chciałabym ci coś dać. Symbol gorących pozdrowień. Przekazujemy sobie te symbole podczas świętowania zimy. Im częściej będziesz uczestniczyć w obchodach zimy na Jorviku, tym więcej zabierzesz gorących pozdrowień. Jeśli chcesz zobaczyć więcej zimowej zabawy, mamy pewne miejsce, które o tej porze roku jest przepełnione radością. Nazywamy je zimową wioską. Ja nie wiem, czy to zadanie nie miało mi się wyświetlić wcześniej, wiecie? Albo nie widziałam tej kozy. By się tam dostać, odszukaj sanie i porozmawiaj z capranami, no tak, te kaprany, co były ostatnio, którzy z pewnością ci pomogą. Chciałabym pojechać tam z tobą, ale kolana mi już nie pozwalają, jednak jestem naprawdę zadowolona, będąc tutaj z moimi śpiącymi pszczółkami. Czemu ona mówi na to pszczółki? A, myślałam, że ona na te kozy mówi pszczółki, ale ona mówi ogólnie, że ma pszczoły chyba. Świąteczny koziołku, może Paulina uda się do sani razem z tobą. Świąteczny koziołek zgadza się, becząc z przejęciem. Ach, pewnie pani Hudson cię tu przysłała. Dziękuję, świąteczny koziołku. Teraz ja się nie zajmę. Teraz ja się nią zajmę. Przekaż pani Hudson, że najgorętsze pozdrowienia. Me, me, me. Świąteczny koziołek beczy na pożegnanie i ucieka. Gotowa... Oj, nie przeczytam. Gotowa, by przejechać do zimowej wioski? No to ruszamy. Jorvik jest dla mnie zbyt ciepły. Bez kitu, ja coraz bardziej się zastanawiam, czy to nie miało mi wyskoczyć wcześniej, jak robiłam tą aktualizację w środę. Ach, rześki mróz, no tak. Ehem, witaj w zimowej wiosce i baw się dobrze. Witaj. Hmm. Zimowa wioska to magiczne miejsce przepełnione atmosferą zimy. Nie spróbuj tutaj się nudzić, ponieważ są wyścigi, sklepy zimowe, zabawy i nie tylko. Nie zapominaj o prezentach pod ogromnym świerkiem. Znajdziesz tam podarunek na każdy dzień ob obchodów zimy. A teraz ubierz się ciepło i baw się dobrze w zimowej wiosce. Aha, tam jest żółte coś znowu. A ten, ten jest żółty. Nie, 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 nie.
Ej, a dzisiaj, dzisiaj się jakoś fajnie driftuje tu. Zimowa wioska jest pełna niesamowitych aktywności, a każdego tygodnia pojawiają się nowe. Wróć do mnie, gdy zechcesz się dowiedzieć, co się tutaj dzieje. W każdej chwili mogę ci opisać wszystko, co ma miejsce w wiosce udanej zabawy. Ciesz się zimową wioską, jest tutaj mnóstwo rzeczy do zobaczenia. Okej, czyli rozumiem, że to już wszystko. A tam jest jakieś żółte coś. Po tytule pewnie wiecie, co dzisiaj robimy. Zobaczymy sobie jeszcze tamte zadanka. Gdzie jest ten wykrzyknik? Czy ja się znowu gubię? Aha, jestem po prostu ślepa. Niech światło zorzy świeci jasno, opowiedzieć ci o symbolach gorących pozdrowień. Symbole gorących pozdrowień zdobędziesz za uczestnictwo w zimowych aktywnościach na terenie całego Jorviku. Podążaj za zorzą polarną, by znaleźć źródło zimowej zabawy, czyli to jest to, co... no. Symbole zdobędziesz także za uczestnictwo w tutejszych zimowych aktywnościach. Wymieniaj swoje symbole na nagrody. Ciesz się zimową wioską. Jej. Czy coś jeszcze? Nie. Dobrze. To już wiemy, co mamy robić. Znaczy, domyśliłabym się, ale okej. Mamy to za sobą i tak. Jestem tu dla tego pięknego pana. Zresztą nie tylko. Ale patrzcie, jaki on jest piękny. Znaczy, ja wiem, że on był w zeszłym roku, ale zobaczcie te detale. Po prostu ja go kocham. Oczywiście bez zastanowienia go kupię. Nawet nie dziewięćset pięćdziesiąt, tylko osiemset pięćdziesiąt. No po prostu genialne. On jest taki piękny. Dajemy kup konia. I teraz muszę wymyślić mu jakieś imię. Spo- yy, zaczekajcie chwilkę. Frozen Breeze. Jest Frozen. Nie ma Frozen? Dobra, niech będzie Predictable, czyli Ice Breeze <laughs> po prostu. Gratulujemy nowego konia, to jest najpiękniejsze, co mogę przeczytać w Star Stable. Nie jesteśmy tu tylko po niego, ale też po tą piękną panią. Może pana, nie wiem, ale Bambi by mega pasował. To jest nie fair, ona kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt, a tamten osiemset pięćdziesiąt, no ale kupujemy konia, <laughs> oczywiście. Pewnie nie będzie Bambi, ale Bambi by super pasowało. Dobra, niech będzie Winter Dare. I tak widzimy, gratulujemy nowego konia. Idziemy je zaraz obczaić. Jeździć będziemy na nich dopiero jak wytrenuję tutaj mm, Lily Unicorn. Dzisiaj sobie tylko je na nie popatrzymy. We wish you a Merry Christmas, o mój Boże! Ice Breeze i Winter Dare. To dajmy je tutaj na te perszeronki. A, piękne, piękne są. Piękny jesteś, tak? No tak. Boże, on jest przecudny. Jak taka panterka, ale nie, po prostu te detale tego konia, to jak on jest pokolorowany, to, że ma tutaj te gumeczki, przecudny. Dobra, zobaczymy. Co? Czemu on tak wolno? One tak dębują? Czy on tak dębuje? Nie wiedziałam, że tak te Beshir Curly tak dębują dziwnie. Sprawdźmy, jak wygląda normalnie. A, normalnie. Myślałam, że jeszcze jakoś inaczej. Ale myślałam w ogóle, że znikną te, te gumki, czy co to tam jest. Ale nie, bardzo mi się podoba tutaj te jego pyszczek. I to, że ma rogi. Nie no, super jest. To sobie jeszcze obczajmy tamtą. Przyjdzie co do czego, to będziemy na nim jeździć spokojnie. No i Winter Dare. Ale ono jest piękne. One dwa są takie przecudne. To naprawdę, to trzeba przyznać, że im się udało piękne zrobić te konie. Jak ty wyglądasz bez...
Czy w sumie to chyba gdzieś widziałam, jak to wyglądasz bez. Ładna. Ładna jest. No jakbym mogła, to nazwałabym ją, czy tam jego Bambi, no ale nie było do wyboru. Dobra, to zmieńmy cię w ciebie. Okej. To w takim towarzystwie naszych pięknych istot chciałabym się z wami pożegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Dawajcie łapki w górę, jeśli wam się podoba. No to do zobaczenia.